Jesteś w nieustannym ruchu, pokonując przeszkody i rozwiązując problemy. Czas ma kluczowe znaczenie, a zaufanie to podstawa. Potrzebujesz urządzenia mobilnego, które będzie działać na najwyższym poziomie w dowolnym miejscu, aby umożliwić Ci wydajne działanie. Urządzenia, któremu możesz zaufać, by móc służyć tym, którzy na Tobie polegają. Zebra uważa, że jeśli dajesz z siebie wszystko, powinieneś dostać wszystko. Od budowania i dostarczania, po ochronę i obsługę. W obliczu trudnych warunków, gdy potrzebna jest wytrzymałość, aby przetrwać każde wyzwanie i siła, aby dostosować się do wymagającej tego sytuacji. Zyskaj urządzenie, na którym możesz polegać, tak jak inni polegają na Tobie. Tablety Zebra E T osiemdziesiąt i E T osiemdziesiąt pięć typu dwa w jednym z Windowsem można w ciągu zaledwie kilku sekund przekształcić w laptop lub pełną stacjonarną albo mobilną stację roboczą. Skonstruowane zostały specjalnie z myślą o tym, by przetrwać nieuniknione upadki i pracować nawet w najbardziej zapalonym środowisku, w ulewnym deszczu czy śnieżycy. Gdy Twoja praca wymaga technologii, która sprosta temu zadaniu, bez względu na to, dokąd zaprowadzi Cię praca i jak długa będzie Twoja zmiana. To oznacza maksymalne możliwości bez uszczerbku na elastyczności. Pracuj tak, jak tego potrzebujesz, przy użyciu klawiatury, ekranu dotykowego lub też obu tych rozwiązań. Niezrównana moc obliczeniowa procesora najnowszej generacji, łączność pięć G, zapewniająca swobodną komunikację z dowolnego miejsca. Najlżejsza i najcieńsza w swojej klasie konstrukcja tabletów dwa w jednym. Nowe edycje programów narzędziowych zwiększających wydajność. Niezależnie od tego, czy znajdujesz się w terenie, na miejscu zdarzenia, w pojeździe, w hali produkcyjnej czy w biurze. Z firmą Zebra zyskasz wyjątkowe zalety i moc do możliwie najlepszego wykonywania swojej pracy. Poznaj nowe E T osiemdziesiąt i E T osiemdziesiąt pięć. Wytrzymałe dwunastocalowe tablety Zebra typu dwa w jednym. Inwestycja, która nie mogłaby być lepiej przygotowana na przyszłość.